Cześć, z tej strony Logopeda. <clears throat> Widzimy się w kolejnym odcinku z Ligi Legend. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest poniedziałek, sorry, że nie było w niedzielę filmu, to się pojawi dzisiaj jeszcze. Mam taką nadzieję. Ale po prostu nie było. Miałem cały weekend zawalony, bo i miałem urodziny ojca i była komunia kuzyna i po prostu nie miałem kiedy co nagrać praktycznie. I tam też takie wrzucałem odcinki dziwne jakieś, takie, które się nie miały nigdy pokazać. No ale wiadomo, a teraz nowy tydzień, myślę, że ruszymy. I dzisiaj na Westie sobie pogramy. Na Westie tutaj zdikajowałem do P trzy, bo nie grałem sporo i też się stiltowałem, jak spadłem chyba do P dwa, więc... No, warto tutaj coś zajrzeć, żeby aż tak tutaj nie spadało, to, ale straszny jest ten West. Mam nadzieję, że dzisiaj się bez jakichś klątw uda pograć. Tam jest Blitzcrank, to on będzie chciał to wyciągać pewnie.
Waste not a minute.
Już to teraz widzę. Muszę te blue wyciągnąć. Nie podoba mi się, miał Z, koleś miał last picka na midzie i piknął Z, jak mam full A D team już, jeszcze weko. Nie wiem, czy on na shielda Dravenowi daje. No właśnie. Dobrze, że myślę jako jedyny tutaj w tej drużynie. Już miałem tyle gierek, że Lee Sin stracił, czy jungler coś stracił na przykład i było, nie wiem, ee, kurwa. No, nie musiałem tej poty łykać nawet. Myślałem, że gorzej to pójdzie. No, zrobię taki wolny clear. I tak raczej nic nie zganguję. Znaczy spróbuję, ale wątpię, żeby to pykło. Mają... Na topie mają Fizza, którym fakt nie ma flasha, ale ma swoje Q, W, Q, E.
Beats quicken.
Na midzie jest Ekko. Czy jest oczywiście opcja, że mi Graves do dżungli wszedł. No, nikt nie popatrzył oczywiście wejście.
Master yourself.
Więc jest to bardzo prawdopodobne.
Master the enemy.
O. Ciekawe, że bez zabijał Wirli. Byli drugi poziom, ich po prostu zabili, no. Gravesik tam idzie. Fleszy tutaj przez ścianę, co ona odpieprza? A, nie trafiłem tego. To nieźle, że nie trafiłem tego, co chciałem. Nie wiem, on sfleszował ten Graves przez smoke screena.
Real double.
No, powinna szybciej ta Illaoi sfleszować. A, i znowu się teraz wywali. To jest najstarszy trik na świecie, że po teleporcie znowu przychodzi jungler.
We do.
To nieźle.
Master yourself. Master the enemy.
Ja nie wiem, co ci ludzie robią.
Nie ma ten many, ten eko.
We do what we must.
Mógłbym tu zajrzeć, on pewnie krabąszcza teraz zrobił. Sobie krabąszcza chciał zrobić właśnie. O! Dobrze. Nie, nie spodziewałem się, że go to uderzy. Tak to by to lepiej wyszło, może bym nie musiał flashować. No sflashował Z, ale jakoś tak dziwnie strasznie. Ja myślałem, że on do mnie też skoczy ogólnie. No spoko, bo nie ma flaszyka ziomek teraz. I Zedzik będzie mieć szósty przed nim, to jest bardzo ważne.
Find your
O, ma teleport, to może nie będzie mieć. Nie spojrzałem na drugiego samkę. Jakby Draven z Janą aż tak wpieprzali. Nie wiem, wszystkie inni na razie mają w tyłek trochę.
Where am I needed?
Zrobię piąty level i idę tam.
Act free.
No daj, za dużo jest tych minionów, no to oni cofną potem. Na sto procent potem cofną. Czy nie? No Sam teraz został.
I will atone.
Dobra, nie ma sensu dalej. Nie ma na hooka tak czy siak, bo jest chyba z osiemdziesiąt many hook kosztuje, nie? No, dlatego też nie spojrzałem na manę i bo nie szybciej skoczyć tego warda. No przynajmniej go spunishowałem za takie, wiecie, siedzenie na linii długie.
I will see this through.
By mi się jeszcze szósty przydał i mogę na mida wchodzić. Jakiś wjazd tutaj jest. Ale ledwo co ten go tam zabił. Może to mogę spuszować, nie? Nie ma teleporta jeszcze.
I will atone.
Musi to po, na wieżę musi to zniszczyć. Mamy szósty.
Their heartbeats.
Może na topa przed powrotem do bazy? Chciałem teraz wrócić, nie? Ale fajnie było wrócić do bazy, jak mamy C D R na, na R-kę. A to ja nie wiem, gdzie bym musiał pójść teraz, jeśli mam być szczery. A mam na upgrade już. Dobrze, zabili tam. Wystarczy, że zmisuję hooka, to nie mają jak zabić, jak nie zhookuję ten ziomek.
Where am I needed?
Mam trzy kile z drużyny, ale to nigdy nie jest dobre. Jak Lee Sin. Znaczy może wykarować gierkę, nie? Ale... Tak wirli, ale w lejcie to się tak fajnie nie przykłada. Chyba że jest taki... Jeszcze gdzieś piętnasta minuta, wy macie już na przykład hydrę albo coś takiego. Pomyślę nad tym, zobaczymy, jak teraz jeszcze pójdzie w następnych gankach.
Waste not a minute.
Bo to jednak jest, jest opcja na karowanie, taką hydrę szybką zrobić. O, Black Cleaverka. Blue oczywiście bierzemy. O, się fajny ten clearing robi. Jesteśmy teraz mocni strasznie z tym upgrade'em. No na to otwarmy trochę do Gravesa. On taki spóźniony był zawsze krok za mną, mi się wydaje. Ja na początku tak byłem? Oj. Ładnie, ale Ignite, nie? No Ignite. Na bota powinien pójść. Ma w ogóle Znikera? A, nie. Na co mu przecież?
Master yourself. Master the enemy.
No co przeżyć po prostu tego Eko. Jego dipsy. No to morda, nie? Może przyjdzie czyścić tego.
Find your center.
No chyba nie musiałem kopać nawet. Ale już wolałem być pewny. No topie się znowu coś dzieje. Nie, nie żyje.
Ally
No ja bez erki jestem, nie wiem, czy ja coś zrobię. Bez erki tego Gravesa nie zabiję, ale z erką mogę wszystkich zabić. Nie ma nic, wracam do bazy.
Extend your senses.
No co tam, Janna, chcesz zrobić? Co to jest za roamy, Janna?
Hmm, zróbmy tak na razie.
We do what we must.
Nie mam pomysłu. No i H P i A D mi się przyda. No i Dravena samego zostawiła, to że na świetnie. Dobry roam był. Przyszła na górę i chyba warda sczyściła. Ja no nie wiem, kto może grać Janną jeszcze, to jest tak głupi champion. Znaczy ona jest okej, no ale Karma jest na przykład sto razy lepsza albo Lulu, no umówmy się.
Quiet steps.
Nikt mi tego nie powie, że Janna jest lepsza czy od Karmy czy Lulu. Fakt, ten shield jest lepszy, bo daje A D, no ale... Karma jest na przykład tyle lepsza, że Illy może wykierować sama, bo z tym swoim Q broken. Oni długo mogą dive'ować, jeśli nie mają tu wizję. No, on zbyt agresywnie zaczął grać, tak mi się też wydaje.
Too easy.
No, jakby to siadło, to mu nie pomógł nawet.
Find your center. Why, thank you.
No, ma flesza. Ciekawe, że tak szybko flashował. A jaki to jest smok? Wietrzysty? No, można go zrobić. Ale mam jakiś Infernal był. No, nie będę narzekać na wszystko. A ma Erkę? Ma Erkę, tylko ciężko będzie zabić.
We do what we must.
Muszę dalej? Ja się mogę bić, ja to wytankuję spokojnie. To jest fajne, że Q się nie traci. Powinno teoretycznie, bo się cofa w czasie, więc ten skillshotem nie dostał. A dalej ma te Q nam w twarzy, więc to jest dziwne. Loi mnie trochę martwi, bo jej nie pomagam, no ale jakoś na tego topa mnie tak powiedzmy nie kręci. Można bota znowu, albo cofnąć po Fage'a. No zależy, czy on tu ma wizję. Mam warda jednego, dwa nawet.
Strike firmly.
No to Janna shielda mi nie da? Co na Dravenowi daje shielda, no. Proszę was. O, zabili Gravesa, nie wiem kto nawet. Z chyba. Ej, na razie ta gra idzie fajnie, tylko no, żeby drużyna też trochę tak powiedzmy Się nie poddało jeszcze po tym słabym early. Właśnie nie wiem, mają dużo A D i A P, ale mimo wszystko chyba tami będą lepsze.
Extend your senses.
Bo Lee Sinem C C aż tyle nie dostajecie, nie? Jak to dobrze ogarniecie. Że tak powiem, się porymowało trochę. Zaś powinien roamować więcej, też tak mi się wydaje. Ja się z tym Ekko bije cały czas, a tego nie, Ekko albo nam idzie nie ma. Chyba że puszuję, no ale umiera sporo strasznie.
Master the enemy.
Nie ma erki teraz. No, ładnie teraz rzukował. No tam dalej agresor.
It's not a
No, Glaze podgonił. No ale to jest mało farmiłem. W ogóle w tej górnej dżungli nie był. No to pomogę przyjść. Tylko jest tak łatwo zrzukować moją erkę. Czy zrzukować, e, Fizzem.
I will
Plus, że on już sobie stąd poszedł chyba. No. Jak mi się wydaje, że tam Fizz roamuje. Może nie, ale może po prostu do bazy wrócił. I tu mogę przyjść. Nie ma wizji, nie? Nie wiem, czy się chyba strasznie blisko ściany postawił, ale chyba tutaj sięga jeszcze. Co się stało? Ale lagam dostałem, lol.
master the
Dobra, już się bałem, myślałem, że coś nie stało. O nie! Grace będzie ultować. Nie no, w sumie nawet mi dużo zadał ten ziomek.
Find your center.
Nie mam smite'a, to nie robię. Ładnie, bo Draven został sam na Eza, on go na pewno zabije. Bez Janny go zabił. Jest Janny nic nie robi. No nie, no ja nie chcę tak mówić, bo potem wszystkie te dziewczyny, co mnie oglądają, mówią: eee, Janna jest dobra. Tam skończ pierdolić logopeda, wąsów. Ja wiem, no ale no, nie wiem, Lulu i Karma jest dla mnie lepsza. O czterysta czterdzieści golda dostał. W ogóle raszują te, widziałem te Death Dance'y. A nie, moim zdaniem B T jest dalej lepszy niż ten Death Dance na tym Dravenie.
Extend your
Daje dużo więcej B T. Ten lifesteal jest zbyt chory, on się potem leczy tak po siedemdziesiąt na tataczku. No i Laoi niech pójdzie w tanka, ona jakieś Trinity widzę składa. Oj, oj, oj. O, dostał stuna.
where
Dobra, spieprzam stąd. Dwa za jeden. Ale Draven jest głupio, że umarł. No nie mam H P, nie mam, nie mogę tego zrobić. Chyba że skoczy w nią agresywnie teraz. Jak znam siebie, to na sobie da shielda, więc...
We do what we must.
Też chciałbym tą grę szybko zamknąć, mam full A D team mimo wszystko. Nie zrobi tej wieży, nie? A, puszuję ją. No, dziewiętnaście sekund, no. Czemu na sobie daje shielda? Nie, nie... O, drugiego to dwójkę zrobił.
Extend your senses.
No, przerwał to. To był Fizz, nie? Albo Ekko, no. To jest z tych dwóch.
Where am I needed?
No, ja bym sobie wrócił na Infernala. No, mógłbym kraba zrobić, ale boję się. Chcę ko- dokończyć tego. Itemsa. Potem mogę wracać. Eee, zróbmy jeszcze... Dobra, zróbmy Hexdrinkera.
Master your senses.
On się przyda. Hexdrinker jest dobry. Na rybę. Tak to mi ryba zone-shotuje po Trinity. Z tego pasywa fajnego. No, Koma zero sześć jeden, biedny. No jedynie topnik wygrał, bo tam najmniej byłem. Praktycznie w ogóle. No to było głupie, co teraz zrobił Draven. A, sukować się da.
I'll see this through.
No nie obronię tej wieży, bym się miał zesrać. To jest chyba najlepsza opcja teraz. Jakbym widział, żeby oni robią smoka. Wiem, no ale oni go nie zrobią nigdy. Tutaj tylko chcę warda. Po co ona wychodziła z tego krzaka?
Yeah.
Fajnie, że go kopłem. A on to przeżył. Dobra, nie żyje, nie? Nie? Dobrze. Graves nie żyje, to możemy smoczka robić easy. O nie. Nie miałem energii, the fuck! Nie wierzę w to. Energii nie miałem w ogóle w tym teamfightie. No dobra, smoka wziąłem jakimś cudem.
Your team has destroyed a turret.
Master the enemy.
Hmm, ciężko mi go będzie zabić. Dobra, jest ten Inferna dla nas przynajmniej. W ogóle i na energię nie patrzyłem w tym teamfightie. Nie wiem, czy ty masz szansę, ziomek. No dobra, masz, jak nie trafię Q, to masz.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> O nie! Nie flashuj po mnie. Górą idzie Ezie. Znaczy jako. Ten ziomek nie żyje, no co ten Draven odpieprza? O, nie trafił Q, to jest szansa. Jeszcze w to w las. No nie mam energii.
Enemy has been slain.
No nie ma. <laughs> To nie mam range'a. Jezu, mi te Q teraz nie wchodzą. Ja energii potrzebuję. Ten się tam odpalił znowu.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
No, nie powinienem go kopać, ale... Kopnięcie jest czasami lepsze.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
O Jezus Maria. Dobrze, ta ryba na mnie nie skoczyła. Czemu on od nas ucieka? To jest błąd spory. Nie powinien tego robić. O! Ale Bóg. No tylko na Erkę czekam. Dobrze, tego Black Cleavera zużyłem. Mam ją teraz Erkę, to on wskoczył.
Slain. An enemy.
No, to było głupie. Range'u mi zabrakło na flash. <laughs> Nie, my w ogóle teraz nie powinniśmy tak robić. Takiej bitwy w tej ich bazie. Powinniśmy z inną linię zrobić. Uleczy się. No, nie wiem. Erkę miałem żana, ale chyba many. sto chyba kosztuje, nie? Nie, już za bardzo mnie też jajca się sądziły, żeby tam skoczyć. Niepotrzebnie. Dobra, może być to. Chociaż mój kontrolny dalej stoi tutaj. On jest okej w miarę. Jakbyśmy Barona robili, chciałbym za, za Smurfing, no zajebiście. Po prostu już spadłem do takiego gówna na tym platynie trzy, że...
Needed.
To wygląda, jakbym smurfował. To jest trochę smutne. No teraz mamy czterdzieści C D R-a, to jest fajne. Tylko czasami to jest też problematyczne, bo energię nie macie, <laughs> a macie spele wolne.
I will atone.
No idź sobie. A to jest wardzik. Ciekawe, kiedy go Grace w ogóle tutaj włożył.
You have slain an enemy.
Ładnie.
Enemy has been slain.
Możemy barona teraz zrobić na siłę. W sumie tego warda na M S I ktoś postawił. Muszę o tym pamiętać, teraz ludzie będą to robić, bo go widzieli. No to jest okej ward, jak się tam wchodzi komuś do dżungli.
Forward we must.
I się nie zostawia śladu. Ale to chyba midlaner zostawia też, tak mi się wydaje.
Enemy has been slain.
Chodźcie, zrobimy to. Grace jest na dole. Nie mam armora dużo, ale... No Jezus. siedemset sześćdziesiąt, no spoko. Nie no, skuto skombuję raczej gdzieś na tysiąc. No. No jest takie okienko, ale to jest naprawdę mało, żeby to wysmajtować.
Quiet step.
Na Elisi, na tym.
An enemy has been slain.
Hmm. Chciałem mu pomóc.
Killing spree.
Killing spree. Janerkę wcisnę.
Your team has destroyed a turret.
Expand your senses.
You have slain an enemy.
No, trochę ich przytankowałem, no. <laughs> Biedny Ezreal. No ja go tak wysnajpię, to go zabiję. Janna mi chciała pomóc, no.
Your team has destroyed a turret.
No, jak ja zabiję, ja jestem najsilniejszy, nie? No, ma sześć killi. I Muramanę skończył, to w sumie dobrze. To jest dobry trade. Tylko nie wiem, czemu tak splitujemy, jak jesteśmy ewidentnie silniejsi w pięciu.
Your team has
No, ale raczej to będzie win. Nie dał się tego chyba strollować. Milionem teraz skończył.
Enemy has been
Z miał fajną gierkę. Mało, raczej tak po prostu grał sobie, nie? I wygrał grę.
down.
Ładnie jakoś dużo nie schodził z tego mida, a gierka wygrana.
An enemy has been slain.
Guardiansum teraz złożył, ale mi hajsu brakuje. On zrobią wieżę, złoży. Czyli tak poczekam na Guardiana. Jest dobry item teraz.
Mm, tak nie dojdę raczej. A robią tą grę? A, Fizz się tu jeszcze bije. O, w sumie obronili to.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra. Może jeszcze nie koniec, ale oni mają taki wave clear dobry. Coś tam mają, ale...
Enemy double kill.
Minionych powinni skończyć, tylko tutaj się inhibitor zrespił, bo go dosyć dawno temu zrobiliśmy. No, mógłbym tą hydrę złożyć zamiast tego Hexdrinkera. No to nie ma sensu tam iść na tego bota i tak jeszcze czekamy na, na Dravena, nie? I na Illaoiki, więc o tym też pamiętajcie. A smoka można zrobić, najwyżej szybciej z dupskiem tu przyjdą. No to jest taki fajny build, bo w miarę jesteśmy tankowni, a jesteśmy jeszcze w stanie wyautować tam kogoś na hita, powiedzmy. Na combo, takiego Eza właśnie. Dziwne, że moim zdaniem powinien top, powinien Herolda zrobić.
An enemy has been slain.
A ten ma tam walone, ten Z. To jest solo master. No, w sumie sfidowany. Ale w stile nie ma. To może tam nie przeżyć długo.
Quiet steps.
An ally has been slain. An enemy.
No nie podoba mi się, że ta moja drużyna tak solo tam chodzi, no ale... Tak jak mówiłem, chyba tego nie przegramy. Będę ich tylko winić, jak to wdupimy przez to. A to ile ich tam wysłała do bazy w ogóle. Dobra, to ja muszę szybko zrobić tego tutaj.
Extend your senses.
An enemy is dominating.
Inkubatora.
I'll see them.
Your team has destroyed an inhibitor.
O, to się wszystkie w miarę razem respią. Ten się zdenerwował.
Your team has destroyed a turret.
O, Blitzcrank zasłonił Eza.
An enemy has been slain.
Ładnie go zasłonił. Może Eza trafimy jakoś.
You have slain an enemy.
Haha. Dobra, koniec. E, fajna gierka. Udało mi się tej li wykarować w miarę i potem już poszło. Nice boosting Lee. Zajebisty, no. Siebie chyba boostuję nawet. <laughs> Ja tu mam tragiczne staty. Ja mam chyba tutaj sto wygranych i sto dwadzieścia przegranych, coś takiego. Mam dwadzieścia przegranych straty do winów, nie? Ja pierdolę, teraz ludzie myślą, że boostuję, bo mi jedna gra wyjdzie. O. A i tak by, jakbym tu nie wykarował, to byśmy teraz coś przegrali, bo top przegrywał, mid był powiedzmy even, ale bot na stówę przegrywał. No, bot był tragedia. Nie wiem, jak tak mówią. Znaczy oni na pierwszym, oni wybili drugi po prostu ten Blitzcrank i skukował tego Dravena i wdupili przez to. Ale w tym odcinku to wszystko było parę playsów Lee Sinowych, to mi się podoba, to odcinek wam się też powinien podobać, bo Lee Sina się chyba zawsze fajnie ogląda, nieważne ile go jest, jak jest w miarę powiedzmy okej, nie jakiś superowy. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć.